Firma Monawi w planie marketingowym zawarła dziewięć sposobów na zarabianie pieniędzy. Elementy planu zawierają zarówno możliwości uzyskania dochodu szybkiego w postaci wysokich premii jednorazowych, oraz charakterystycznego dla branży MLM, dochodu pasywnego, opartego o procent z obrotu całej organizacji. Wypłata należnych prowizji następuje co tydzień. Uzyskane wynagrodzenie wpływa na Twoje konto do czwartku następnego tygodnia za poprzedni tydzień pracy, abyś jak najszybciej mógł cieszyć się efektami swoich osiągnięć. Nawiązanie współpracy nie wiąże się z potrzebą zakładania działalności gospodarczej. Uzyskane dochody możesz rozliczyć jak zarobki z zagranicy w zeznaniu rocznym. Ten nowatorski plan wynagrodzeń stworzył możliwości budowania stabilnej, głębokiej organizacji. Szczególnie istotny element tego systemu to sposób umieszczania kolejnych współpracowników przez osobę sponsorującą. Obowiązuje tam zasada kto pierwszy ten lepszy, aby szybkość podjęcia decyzji na temat rozpoczęcia współpracy miała bezpośredni wpływ na zajęcie uprzywilejowanej pozycji. Jeśli jesteś zaproszony do współpracy poprzez aktywnie działającego sponsora, zapewne oprócz Ciebie ta osoba zaprosiła jeszcze inne osoby pierwsze dwie osoby, które decydują się jako pierwsze, trafiają do lewej i prawej nogi tworzonej przez niego organizacji. Słowo binarny oznacza, że nie tworzymy nowych odnóg, tylko rozwijamy te dwie rozpoczęte. Stąd kolejne osoby zasponsorowane trafiają do organizacji tych, którzy przystąpili wcześniej. Jeśli szybciej skorzystasz z zaproszenia, możesz tym sposobem pozyskać partnerów pośrednich, niezaproszonych bezpośrednio przez ciebie, ale generowany przez nich obrót zaliczany będzie do twojej wypłaty wynagrodzenia prowizji z obrotu grupy wyjaśnionej w dalszej części tego filmu. Ten sposób rejestracji będzie tworzył tak zwaną nogę sponsorowania, a ta druga będzie twoją osobistą. Twoim zadaniem będzie uzyskanie równowagi pomiędzy tą nogą a nogą osobistą. Będziesz dopisywał kolejnych kandydatów tak, aby rozkład punktów w lewej i prawej nodze był podobny. W tym układzie jedną nogę będziesz budował wspólnie z górną linią sponsorowania. Dlatego też czas na podjęcie decyzji ma znaczenie, gdyż wcześniej przystępując możesz pozyskać na starcie większą liczbę partnerów. W 2009 roku ten plan marketingowy został wyróżniony jako najlepiej płacący system wynagrodzeń, który w znacznym stopniu oprócz produktu przyczynił się do fenomenalnego wzrostu firmy i w ciągu zaledwie pięciu lat wykreował 100 milionerów dolarowych, a na liście płac znalazło się blisko 100 tysięcy ludzi. Lista płac jest kolejnym dowodem, że Monavi nie ukrywa prawdziwej satysfakcji z tego, że tyle ludzi uzyskało bardzo wysokie dochody i jest to kolejne wyróżnienie dla tej firmy, gdyż niewiele firm w tej branży publikuje podobne zestawienia. Na tej liście możesz znaleźć miejsce dla siebie, aby określić swoje oczekiwania wobec współpracy z Monavi, a po prawej stronie tabeli możesz zobaczyć, ile średnio przepracowanych tygodniowo godzin potrzebnych jest do uzyskania tej pozycji. Zobacz, ilu ludzi uzyskało poziom dochodów, które cię interesują, aby zrozumieć, że zarabianie z Monavi jest tylko kwestią zaangażowania i czasu. A w dalszej części filmu pokażemy Ci, co powinieneś zrobić, aby ten interesujący ciebie poziom uzyskać. Dla przykładu zarobki na poziomie około 5 tysięcy złotych miesięcznie w Monavi uzyskało 1168 osób, przy średnim zaangażowaniu 7 godzin w tygodniu. Jeżeli ponad tysiąc osób to zrobiło, czy potrafisz zrobić to ty? Jeśli interesują cię wyższe zarobki, przygotuj się na większe zaangażowanie, a możliwości są nieograniczone. Nasz portal dostarczy Ci niezbędnych informacji i narzędzi, jak to osiągnąć. Aby rozpocząć zarabianie w Monavi poza pierwszym i drugim sposobem zarabiania, musisz uzyskać aktywność własną. Aktywność własna pozwala na skorzystanie z trzeciego i czwartego sposobu zarabiania. Twoja kwalifikacja pozwoli na dostęp do kolejnych punktów planu marketingowego. Jak widzisz, dostęp do premii ze sprzedaży detalicznej uzyskujesz mając status dystrybutora. Ale jak dowiedziałeś się z drugiego filmu, Twoim celem jest zbudowanie organizacji składającej się nie tylko z klientów, ale przede wszystkim z dystrybutorów. Aby uzyskać premię stworzonej organizacji, powinieneś posiadać własną aktywność. Aktywność minimalna to 100 punktów, a właściwa to 200 punktów. Można ją uzyskać na dwa sposoby: poprzez zakupy własne, poprzez zakupy klientów preferowanych. Najprostsze uzyskanie aktywności niezbędnej do czerpania korzyści w postaci premii można osiągnąć poprzez własne zakupy. Można je zrealizować na cztery możliwe sposoby, dające dwa poziomy aktywności 100 i 200 punktów. Zakup jednego kartonu, czyli czterech butelek, tworzy wartość 100 punktów i daje aktywność własną na 100 punktów. Aktywność jest ważna przez cztery tygodnie, gdzie pierwszy dzień tygodnia jest sobotą. Koniec aktywności następuje zawsze w czwartym tygodniu w piątek o godzinie 24 czasu USA. Zakup dwóch kartonów tworzy wartość 200 punktów i daje aktywność na 200 punktów. Zakup trzech kartonów tworzy wartość 300 punktów i daje aktywność również na 200 punktów, z tym że nadwyżka 100 punktów zaliczana jest do magazynu punktów, o którym będzie mowa przy omawianiu premii zespołowej. Zakup sześciu kartonów jest zakupem hurtowym. Tworzy wartość 500 punktów i daje aktywność również na 200 punktów, a nadwyżka 300 punktów zaliczana jest do magazynu punktów. Uzyskanie aktywności własnej stu punktów poprzez zakupy klientów jest wynikiem zakupu produktów Monavi przez osoby niebędące dystrybutorami, a tak zwanymi klientami preferowanymi. Każdy zakup przez tych klientów jednego kartonu Monawi ma wartość 50 punktów aktywności. Mając dwóch klientów kupujących po jednym kartonie, uzyskujemy 100 punktów aktywności. Mając czterech klientów kupujących po jednym kartonie, zyskujemy 200 punktów aktywności. W tym miejscu mamy do czynienia z pierwszym elementem planu wynagrodzeń, czyli sprzedaż detaliczna. Tak jak wspominaliśmy w drugim filmie, nie każda z osób przez Ciebie zaproszonych zdecyduje się na biznes, czyli nie będzie chciała zostać dystrybutorem. Jeżeli zdecyduje się na zakup produktu, to za każdym razem, kiedy to nastąpi, firma wypłaci Tobie 25 dolarów za każdy sprzedany karton. Oczywiście dostarczeniem produktu zajmie się Monavi. Kolejnym punktem planu jest premia dla najlepszych sprzedawców. W każdym okresie czterech tygodni sprzedawca, który uzyska w tym czasie co najmniej pięciu klientów preferowanych lub co najmniej 250 punktów z udokumentowanej sprzedaży detalicznej, weźmie udział w podziale 1% ogólnoświatowego obrotu punktów generowanych przez klientów preferowanych. Natomiast najlepszy sprzedawca otrzyma tysiące dolarów, a trzej kolejni po 2000 dolarów premii. Premia od pierwszego zamówienia. Za każdym razem, gdy zarejestrujemy nowego dystrybutora, to dostaniemy 20% z jego pierwszego zamówienia, jeśli jesteśmy aktywni na 200 punktów, i 10% z jego pierwszego zamówienia, jeśli jesteśmy aktywni na 100 punktów. Premia ta jest nie większa niż 40 dolarów i wynosi odpowiednio. Twoja aktywność to 100 punktów. Pierwsze zamówienie nowego dystrybutora ma wartość 100 punktów. Twoja premia wynosi 10 dolarów. Przy pierwszym zamówieniu na 200, 300 lub 500 punktów, Twoja premia wynosi 20 dolarów. Twoja aktywność to 200 punktów. Pierwsze zamówienie nowego dystrybutora ma wartość 100 punktów. Twoja premia wynosi 20 dolarów. Przy pierwszym zamówieniu za 200, 300 lub 500 punktów. Twoja premia wynosi 40 dolarów. Kolejne wynagrodzenie jest jednym z najbardziej istotnych, gdyż przedstawia ideę biznesu MLM. Jest to premia za stworzenie gwiazdy. Premia będzie Tobie wypłacana za każdym razem, kiedy Twoja osoba, bezpośrednio zaproszona, zaprosi dwie kolejne osoby. Jest to niezwykle ważny element wynagrodzenia, gdyż premiuje pomoc innym w uzyskaniu dochodu. Twoja organizacja będzie tym bardziej stabilna, im więcej w niej ludzi będzie zarabiało pieniądze. Abyś uzyskał tę premię, sam musisz stać się gwiazdą. To znaczy, powinieneś mieć co najmniej po jednej aktywnej osobie w lewej i prawej nodze. Jeśli te osoby, tak jak i ty, będą aktywne na co najmniej 100 punktów, uzyskasz pierwszy awans. Nie jest to istotne, czy te osoby są bezpośrednio pod Tobą, czy też poniżej. Ważne, aby to były osoby bezpośrednio przez Ciebie zaproszone. W Monavi status gwiazdy ma siedemdziesiąt 172 osoby, co oznacza, że jest to proste, a jednocześnie dzięki temu zmierzasz w kierunku zarobków, które chciałbyś osiągnąć. W dalszym ciągu zapraszaj kolejne osoby do współpracy i, jako odpowiedzialny sponsor, pomóż im osiągnąć pozycję gwiazdy. Jednocześnie, status gwiazdy daje Ci kwalifikację, która otwiera możliwość skorzystania z kolejnych omawianych wynagrodzeń. Za każdym razem, kiedy osoba przez ciebie bezpośrednio zaproszona zarejestruje dwóch nowych dystrybutorów, jednego w lewej, a drugiego w prawej nodze, staje się gwiazdą. Za powstanie takiego układu w swojej organizacji dostaniesz 20 lub 40 dolarów. Jeśli jesteś aktywny na 100 punktów, należy ci się 20 dolarów. Jeśli jesteś aktywny na 200 punktów, należy ci się 40 dolarów. Jeśli nie jesteś kwalifikowany, a twój partner osiągnie status gwiazdy, masz kolejne trzy tygodnie na uzyskanie kwalifikacji, aby ta premia została tobie wypłacona. W ten sposób doszliśmy do najistotniejszego punktu wynagrodzenia prowizja z obrotu grupy. Ta prowizja ma charakter dochodu pasywnego, z którego będziesz korzystał tak długo, jak w zbudowanej przez Ciebie organizacji będzie następował obrót produktów. Oznacza to, że raz dobrze wykonana praca może przynosić Ci korzyści nawet wtedy, kiedy będziesz wypoczywał, czy wręcz zajmiesz się czymś innym. Monavi zapłaci Ci teraz i w przyszłości za każdym razem, kiedy powstanie sprzedaż produktu 10% z obrotu po 5% z równowagi z każdej Twojej nogi. Aby spełnić wymogi otrzymania tego wynagrodzenia, musisz być zakwalifikowany. Każdy dystrybutor dysponuje dwoma magazynami punktów, do którego dodawane są obroty z każdego tygodnia. Punkty wynikające z zakupów w lewej nodze trafiają do lewego magazynu, natomiast punkty wynikające z zakupów w prawej nodze trafiają do prawego magazynu. Zauważ, że na powyższym przykładzie jesteś aktywny na dwieście punktów. Posiadasz bezpośrednio zaproszoną osobę w lewej nodze, również aktywną, oraz posiadasz partnera w prawej nodze, który również jest aktywny. To oznacza, że jesteś kwalifikowany, czyli masz prawo do prowizji z obrotu grupy. Prowizja jest wypłacana po uzyskaniu co najmniej pięciuset punktów w słabszej nodze. Oczywiście, jeśli w danym tygodniu nie uzyskasz tego wymogu, to punkty nie przepadają, tylko przechodzą na kolejny tydzień. Dzieje się to również, kiedy nie jesteś kwalifikowany. Warunkiem zachowania wszystkich punktów w magazynie jest utrzymanie Twojej aktywności własnej na minimum sto punktów. W podanym przykładzie spełniasz wymogi wypłaty prowizji, więc system szuka równowagi. Dla tego przykładu równowagą jest 500 punktów. System wylicza 5% z lewej odnogi i 5% z prawej odnogi. Punkty podlegające wypłacie odejmowane są z magazynu. Pozostałe punkty przechodzą na kolejny tydzień. Zauważ, że 5% z równowagi z lewej strony i 5% z równowagi z prawej strony jest równe 10% słabszej nogi. Dlatego też w uproszczeniu będziemy posługiwać się tą drugą metodą wyliczania prowizji. Jeśli jesteś kwalifikowany i obrót Twojej słabszej nogi wynosi co najmniej 500 punktów, uzyskujesz awans w randze jako gwiazda 500. Tym samym przesuwasz się w kierunku coraz wyższych zarobków. Jeśli w Twojej słabszej organizacji nastąpi obrót produktów w danym tygodniu na poziomie co najmniej 1000 punktów, uzyskasz kolejny awans do rangi gwiazdy 1000 i jednocześnie otrzymasz oprócz innych należnych premii 100 dolarów tytułem prowizji od obrotu grupy. Jeśli w dalszym ciągu z pomocą Twoich partnerów będziesz rozbudowywał organizację i w którymś z tygodni w Twojej słabszej nodze nastąpi obrót na poziomie co najmniej 2000 punktów, Jednocześnie jeden z twoich partnerów będzie kwalifikowany jako Gwiazda 500. Osiągniesz awans do rangi Brązowy Kierownik. Jako kierownik masz prawo do kolejnego wynagrodzenia w postaci kierowniczej prowizji wyrównawczej, szczegółowo omówionej w planie marketingowym dla zaawansowanych. Te szczególne wynagrodzenie zawiera premię wypłacaną jako procent od zarobków ludzi w organizacji zbudowanej przez Ciebie jako nagroda za Twój trud i pomoc Twoim partnerom w uzyskaniu wysokich dochodów. Ta premia może stanowić nawet połowę uzyskiwanych wynagrodzeń poza tymi omówionymi dotychczas. Ten rodzaj premii, jak i kolejne, zostaną omówione w drugiej części filmu. Podsumowując, rozpatrzymy typowy przykład naliczania prowizji krok po kroku. Rozpoczynasz poprzez rejestrację z jednoczesnym złożeniem pierwszego zamówienia. Najlepiej, kiedy wynosi ono 6 kartonów, czyli wartość 500 punktów. Pierwsze zamówienie składasz raz, więc powinno ono być maksymalne, aby zapewnić sobie zapas produktu na rozwój biznesu. Poprzez degustację jednocześnie w ten sposób dasz przykład swoim przyszłym partnerom, jak powinno się zacząć, aby szybko rozwinąć swój biznes. Dodatkowo zyskujesz najniższą z możliwej ceny za produkt. Jednocześnie posiadasz aktywność na 200 punktów, a nadwyżka 300 punktów trafia do Twojej prawej nogi. W tym przykładzie twój sponsor pozyskuje kolejnego partnera, który trafia do twojej lewej nogi. Tak jak pamiętasz, jej obrót punktów zaliczony jest do twojego lewego magazynu punktów. Do współpracy zapraszasz pierwszego partnera, który złożył swoje pierwsze zamówienie na trzy kartony, czyli 300 punktów. Należy ci się dzięki twojej aktywności na 200 maksymalna premia, w tym wypadku 40 dolarów za jego pierwsze zamówienie. Następnie pozyskujesz drugiego partnera, którego rejestrujesz w swojej lewej nodze. Ten poważny partner swój zakup realizuje tak jak ty na poziomie 500 punktów. Należy ci się 50 dolarów za jego zamówienie hurtowe oraz 40 dolarów za jego pierwsze zamówienie. Zauważ, że tym sposobem stałeś się gwiazdą, a jednocześnie jesteś kwalifikowany. Twój partner zaprosił do współpracy dwie osoby. Zarówno obrót jednej, jak i drugiej został zaliczony Tobie jako obrót grupowy. Twój partner, poprzez zaproszenie dwóch osób, uzyskał status gwiazdy, za co Tobie należy się 40 dolarów. Uzyskany obrót w obu nogach wynosi po 1000 punktów. Równowaga dla tego układu to 1000. Zgodnie z zasadą należycie się 10% ze słabszej nogi. W tym przypadku jest to 10% z dowolnej nogi, czyli 100 dolarów. Podsumowując, zarobiłeś 270 dolarów. Jednocześnie taki obrót dał Ci awans w randze na pozycję gwiazda 1000. A tutaj symulacja na trzy kartony, 300 punktów z nowymi dodanymi bonusami. Widzimy tutaj za osiągnięcie gwiazdy 250 mamy ekstra 25 dolarów bonus. W pierwszym tygodniu wprowadziliśmy dwóch ludzi, razem mamy 135 dolarów. Drugi tydzień. Pomagamy naszym partnerom zrobić gwiazdę, wprowadzić dwóch ludzi do zespołu, też na trzy kartony, drugi tydzień osiągamy gwiazdę 500, mamy 190 dolarów, 50 dolarów ekstra za osiągnięcie gwiazdy 500. Tutaj mamy 100 dolarów ekstra za osiągnięcie pozycji gwiazdy 1000, to jest też nowy bonus i za trzeci tydzień zarobiliśmy 220 dolarów. Teraz pomagamy naszym partnerom zrobić dokładnie to samo, wprowadzić ich dwóch ludzi, ich dwóch pierwszych partnerów. W czwarty tydzień dochodzimy do rangi Bronze Executive, zarabiamy za czwarty tydzień 240. Dolarów. Jeżeli co tydzień nasza organizacja produkuje takie obroty, czyli w tym przypadku 20 paczek obrotu w lewym zespole, 20 w prawym, jesteśmy regularnymi Bronze Executive, za dojście do brąza zarobiliśmy 685 dolarów, ponad 2, 2000 złotych. Jeżeli co tydzień powtarzamy takie obroty, to średnio rocznie ludzie na pozycji Bronze Executive mają ponad 50 tysięcy złotych. A, zarobionych pieniędzy. Średnia miesięcznie to jest ponad 4000 zł złotych dla ludzi, którzy trzymają tego typu obroty lub wyższe. To jest średnia. Im większe obroty w naszej organizacji, tym zarabiamy większe pieniądze. Trzeba pomóc wyprodukować większe obroty. Dodatkowo od brąza włącza się bonus na Toyota Yaris, Auris albo Avensis. Minus 12% od Toyota dla naszego zespołu a, i dot, otrzymujemy co miesięczne dofinansowanie si 3 Tygodnie, z czterech tygodni powtarzamy pozycję Bronze Executive, widzicie tutaj dokładne cyfry i możecie jeździć Toyotą, która jest finansowana, dofinansowana przez zespół za bardzo atrakcyjne pieniądze. Także pomóż ludziom zwiększając obroty do 50 paczek tygodniowo w lewej i prawej organizacji osiągasz pozycję Gold Executive, 100 paczek Ruby, 150 Emerald, 200 Diament. Pomagając dwóm ludziom możesz osiągnąć tutaj pozycję Diamentowego Kierownika. Tego po prostu nie ma na rynku. W większości firm trzeba wprowadzić 5-6 osób, żeby taką pozycję i rozwinąć duże zespoły, żeby osiągnąć taką pozycję. W Monavi robisz to na dwóch osobistych liniach sponsorowania. Dochodzisz do Diamond Executive. To jest najbardziej lukratywny i najprostszy plan kompensacyjny, jaki istnieje na rynku.